Jeleniogórskie Pogotowie Ratunkowe ma nową dyrektor. Została nią Ewa Redzisz, ratowniczka medyczna z 18-letnim stażem. Zastąpiła na tym stanowisku Mariusza Gierusa.
W tej chwili pracuje u nas 14 zespołów, w tym jeden pracuje tylko na 12 godzin. Pracujemy na czterech powiatach. Powiat lwówecki, karkonoski, kamiennogórski, lubański, więc mamy teren bardzo, bardzo szeroki. I pracuje około 150 ratowników medycznych.
Potrzeb w pogotowiu jest wiele. Duży nacisk ma zostać położony na szkolenia ratowników i doposażenie sprzętowe.
Podnoszenie kwalifikacji naszych ratowników medycznych, bo jak oni będą wykwalifikowani, to nasi pacjenci będą zadowoleni i jakość świadczonych usług będzie na najwyższym poziomie, ale również dodatkowy sprzęt, bo bez tego ratownicy też nie będą w stanie prawidłowo pracować.
Od początku maja do końca września w procesie ratowniczym uczestniczył również motoambulans.
Mieliśmy prawie 200, a dokładnie 192 wyjazdy alarmowe, które pozwoliły nam dotrzeć do pacjentów w 108 przypadkach jako pierwsi.
Kolejny sezon działalności motoambulansu finansowany jest z budżetu pogotowia. Nie jest on wpisany do systemu Państwowego Ratownictwa Medycznego.
Budżet na każdy rok zakładany przez pogotowie to jest 180 tysięcy złotych i w tym oczywiście mówimy o naprawach, o ewentualnych zakupach leków, sprzętu czy wynagrodzeniach naszych ratowników medycznych, których w tym sezonie było 7.
Budżet jednostki to blisko 40 milionów złotych rocznie. Do końca roku tabor pogotowia zwiększyć ma się o dwa nowe ambulanse. Z okazji 75-lecia powstania Pogotowia Ratunkowego w Jeleniej Górze w listopadzie nastąpi uroczyste nadanie sztandaru.